Pan Maliniak notorycznie spóźniał się do pracy. Pewnego dnia jego szef powiedział:
Ja rozumiem, że pan ma rodzinę na utrzymaniu, ale jeśli jeszcze raz spóźni się pan do pracy, będę zmuszony pana wyrzucić.
Następnego dnia pan Maliniak budzi się, patrzy, a tu już 9:00. Myśli, co tu zrobić, żeby szef go nie wylał. Wpadł na pomysł, że pójdzie do dentysty. Wyrwie sobie zęby, a szefowi powie, że miał straszny ból zębów i musiał pilnie pójść do dentysty. Tak też zrobił, gdy był już na miejscu. Dentysta pyta go.
Co rwiemy?
Najlepiej jedynki i dwójki.
Odpowiada mu Maliniak.
Ale może lepiej tam z tyłu, żeby były mniej widoczne.
Niech pan rwie.
Ponagla Maliniak. Po zabiegu Maliniak pyta dentystę.
To ile płacę?
Normalnie biorę stówkę, a że dziś niedziela, to biorę 5 stówek.
Podobało Ci się? Lajkuj i subskrybuj.